Środa, pierwszy tydzień Adwentu. W pierwszym czytaniu prorok Izajasz opowiada o przepięknej uczcie, która odbędzie się na górze Syjon, tam gdzie jest świątynia. Uczcie w czasach mesjańskich, uczcie, która tak naprawdę będzie symbolizowała czas absolutnego zwycięstwa nad śmiercią. Bóg zniszczy śmierć i absolutnego zwycięstwa nad cierpieniem. Bóg otrze z oblicza, otrze łzy z każdego oblicza. Zdejmie hańbę ze swego ludu. Niesamowicie pocieszający jest ten obraz. Niesamowicie pocieszająca obietnica, zwłaszcza, że Izaja, zwłaszcza, że Izajasz nie wymyśla tego od siebie. Jako prorok przekazuje tylko to, co mówi Pan Bóg. Nawi po hebrajsku to jest prorok, to jest trochę jak rzecznik. To jest ktoś, kto przekazuje to, co mówi Pan Bóg. A więc Pan Bóg mówi, że będzie taki czas, kiedy nie będzie śmierci i będzie taki czas, kiedy nie będzie łez. W tym sensie odrzucanie Pana Boga, czy odwracanie się od Pana Boga jest rzeczą absolutnie, no, naprawdę nieludzką, bo tylko Pan Bóg może otrzeć każdą łzę. Żaden człowiek, żaden trybunał, żaden sędzia, żadna konstytucja, żadne uwarunkowania klimatyczne nie są w stanie otrzeć wszelkich łez. Tylko Bóg ma moc otarcia każdej łzy, tylko Bóg ma moc zwycięstwa nad śmiercią. Dlatego warto trzymać się Pana Boga, dlatego trzeba wszystko <laughs> robić, żeby w Niego wierzyć. Dlatego warto wszystko robić, żeby Pan Bóg przychodził do naszego serca, bo i On im bliżej będzie do naszego serca, tym bliżej będziemy czasu, kiedy nie będzie łez i nie będzie śmierci. W drugim, w psalmie, w psalmie dowiadujemy się, że, że ten Pan jest moim pasterzem. Słynny psalm, Pan jest moim pasterzem. I zwróćmy uwagę, że w tym psalmie psalmista jest owcą, owcą, baranem, kozłem, ale Pan jest pasterzem. Co to znaczy? To znaczy, że nie ma tutaj relacji partnerskiej. To znaczy, że oczywiście troszczy się pasterz, troszczy się, żeby owca miała co zjeść, miała co wypić, żeby się nie bała, kiedy chodzi ciemnymi dolinami. Ale nie ma tutaj takiej relacji partnerskiej. Ja muszę mieć świadomość, że, że pasterz jest mądrzejszy. Ja muszę mieć świadomość, że muszę być mu posłuszny, nawet jak on mnie strzyże. Nie mogę się opierać, nawet jak on mnie doi. Że ten pasterz po prostu wie, co dla mnie robi. Szalenie ważną rzeczą jest, jeśli chodzi o relację z Panem Bogiem, nie traktować go jako partnera równego. Ja żądam, on żąda, ja żądam, taki traktat między, między nami koleżeński. Nie da się tak. Czasem Pan Bóg robi z nami rzeczy w życiu, których nie rozumiemy. Czasem tak miesza w życiu naszym, żebyśmy się nie przypalili, a nas to boli i nie, nie wiemy, o co chodzi. Ale jeżeli, jeżeli Pan jest moim pasterzem, jeżeli Bóg jest moim pasterzem, to ja wiem, że chociaż wiele, wielu rzeczy nie rozumiem, chociaż wiem to, że po prostu On mi krzywdy nie zrobi. Człowiek by mi zrobił krzywdę. Sam sobie mogę zrobić krzywdę, bo, bo nie wiem, jaka jest przyszłość i nie znam siebie do końca. Natomiast wiem, że Bóg poprowadzi mnie w życiu taką drogą i takimi znakami, i takimi, takimi momentami, że, że krzywdy mi nie zrobi.
Paradoksalnie rzecz biorąc, ta relacja owca i pasterz jest błogosławiona dla nas, bo nie ma dla, w nas duże, dużej odpowiedzialności. Jedyna nasza odpowiedzialność jest taka, żebyśmy nie uciekli, żebyśmy się nie zabłąkali, żebyśmy nie uciekali przed tym pasterzem, ale pozwolili się prowadzić, pozwolili się paść, pozwolili się brać na ramiona. Ewangelia właśnie pokazuje, jak, jak genialny jest to, jest pasterz, genialnym pasterzem jest Jezus. Jest wielki tłum, przyszli go słuchać, zmęczyli się, zgłodnieli i mógł ich Jezus puścić do domu albo kazać wcześniej, idźcie sobie coś nakupić. A on mówi, żal mi tego tłumu. Wcześniej uzdrowił, jak mówi ewangelista, chromych, ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych. On ich uzdrowił. A więc pomaga każdemu człowiekowi jak może. I jeszcze na koniec, na koniec rozmnaża chleb, żeby ci, którzy są, są głodni, żeby, żeby zostali, żeby zostali umocnieni. Myśleć o Bogu, że jest zły. Myśleć o Jezusie, że jest zły. Myśleć o, o Bogu, że On nam zabrania w życiu, albo że nam niszczy życie, albo że swoimi nakazami czy zakazami sprawia, że my będziemy bardziej nieszczęśliwi, to jest kompletnie nie rozumieć Boga. Jak można myśleć, że jakiekolwiek przykazanie jest przeciwko nam? Jak można myśleć, że jakiekolwiek słowo Jezusa jest przeciwko nam? Nikt nie jest tak dobry dla ciebie, jak Pan Bóg. I nikt tak dobry, jak Pan Bóg dla ciebie nie będzie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.